I teraz, i teraz mamy tą niespodziankę, którą trzeba będzie przedstawić, więc to są studenci,
Oni, u nich się obudziła Polska. Słuchajcie, czasem mają jakieś korzenie odległe babciów, prababciów i wujciów, nie wiadomo kogo. I nagle obudziła się w nich Polska.
a czasami po prostu są studentami uniwersytetu i uczą się o naszym kraju. I w ten sposób na scenie mamy studentów, którzy reprezentują Stany Zjednoczone, Niemcy, Ukrainę, Rosję, Norwegię i co tam jeszcze? I Węgry, tak? I Węgry. Tyle zapamiętałem. To jest...
Bratanki.
Brawo! Tak byśmy sobie chcieli, proszę Państwa, stosunki międzynarodowe wyobrażać, czyli śpiewamy, jest fajnie, a nie, że tam coś się tam dzieje, prawda, na tych granicach. No, tymczasem nauczyli się piosenki, to jest swoisty egzamin z języka polskiego. Przygotowała ich Ewa Kornecka. Pomagamy.
Ułan z konia spadnie, kiedy ułan z konia spadnie, koledzy go nie żałują, koledzy go nie żałują, jeszcze końmi go tratują, jeszcze końmi go tratują. Rotmistrz z listy go wymarze, rotmistrz z listy go wymarze, wachmistrz trumnę zrobić każe, wachmistrz trumnę zrobić każe, a za jego młode lata, a za jego młode lata, grają trąby tra-ta-ta-ta, grają trąby tra-ta-ta-ta, a za jego twarde znoje, a za jego twarde znoje, wystrzelą mu trzy naboje, wystrzelą mu trzy naboje, a za jego trudy pracę, a za jego trudy pracę, wystrzelą mu trzy kartacze, wystrzelą mu trzy kartacze. Śpi kolego twarde łoże, śpi kolego twarde łoże, zobaczym się jutro może, zobaczym się jutro może. Śpi Żołnierzu, a w tym grobie, śpi żołnierzu, a w tym grobie,
Niech się Polska przyśni tobie.
Niech się Polska przyśni tobie.
Patrzyłem po ustach, naprawdę trudna piosenka. Tam tych różnych syczy było tyle, że każda nacja mogła się poddać, a tymczasem im się udało.
Proszę, tyle, tyle krajów, a rozumie się każde słowo. Jak, no proszę, jak w Lwowie.
Bardzo dziękujemy za występ i zapraszamy na kolejne lekcje.
No.
Oni zawsze do nas przychodzą. Czas, raz nam wlezi nawet bez pytania. O. Ale bardzo dobrze.